Czerwonym szlakiem, początek drogi. <laughs> Przed nami jeszcze jest 120 km w obie strony.
Ogólnie ten, Kołoszański.
No. Na razie
Tu polewa się zaginął.
Ale jakiego mają ptaka jebańcy, nie? Tu i druga linia.
wejście na razie łagodne. Zależy dla kogo. No i to będzie ten szlak będzie tak szedł tak 20 km do góry.
Idźcie, spokojnie, my tu z nim tego.
Nudy na pudy.
Nudy, nic się nie dzieje, siedzimy sobie. Nic się nie dzieje. Nudy. Nudy, idziemy. Nic się nie dzieje. Nudy. Po co my tu przyjechaliśmy?